Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, a w tym odcinku poruszę temat y, pieniędzy i czasu, czyli dam Ci milion złotych, a zabiorę Ci czas. Czyli w tym momencie, y, co byście wybierali? Y, wyobraźcie sobie, że y, jeden z najbogatszych ludzi na świecie, Warren Buffett, ma dziewięćdziesiąt cztery lata i moglibyście z nim się zamienić miejscami. Czy byście to zrobili? Czy byłoby to warte po prostu poświęcenie waszego całego życia po to, żeby spędzić jeden rok, dwa, trzy, po prostu żyjąc w dostatku, mając pieniądze na wszystko? Czy, czy to dałoby wam szczęście? Także y, to jest bardzo ciekawe, bo dużo ludzi o tym nie myśli, y, a dużo ludzi to robi. Y, gonimy za pieniędzmi codziennie, gonimy jeden rok, drugi, trzeci, czwarty, piąty i minęło dwadzieścia lat przy niektórych przypadkach i tych pieniędzy nie ma, a minął czas. Czyli w tym momencie nie możemy coś, tego czasu cofnąć. A nawet jeśli po dwudziestu latach osoby zbudowały jakieś duże firmy, zarobiły miliony, już nie mogą z tych pieniędzy tak korzystać, jakby chcieli korzystać kiedyś z, z tymi samymi ludźmi, bo te osoby, z którymi spędzali czas, mają już rodziny i w tym momencie nie mają czasu na jeżdżenie na jakieś fajne podróże, na jakieś Bali do Dubaju, gdziekolwiek, żeby po prostu spędzać czas, bo ta osoba nagle ma dużo środków na koncie i ma pieniądze. Także zastanówmy się, czy to jest wasz gol w życiu, czy, czy to by po prostu dało wam satysfakcję, czy rzeczywiście oddalibyście dwadzieścia trzydzieści lat po to, żeby mieć ten milion złotych na koncie. Czy to byłoby warte? Bo pewne doświadczenia, które te osoby mają, które mają te pieniądze, możemy mieć już nawet dzisiaj, także niekoniecznie trzeba po prostu gonić za tymi pieniędzmi, żeby doświadczyć pewne rzeczy. I powiem Wam akurat w takim przypadku, bo znam paru osób, które po prostu mają dużo pieniędzy, mają te miliony i nie zawsze są szczęśliwi, nieraz pracują, są zapracowani, ewentualnie mają problemy z rodziną, mają problemy ze znajomymi, nie zawsze im po prostu w życiu wychodzi. I jakbyście słuchali wywiadów tych wszystkich ludzi, którzy osiągnęli ten szczyt, osiągnęli te pieniądze, dużo osób w młodym wieku, dwadzieścia parę lat, posłuchajcie, czy te pieniądze im po prostu zmieniają życie. Te pieniądze zmieniają życie pewnie w pewnym momencie, do pewnego stopnia, czyli ułatwiają pewne rzeczy, czyli eliminują jakiś stres z rachunkami za prąd, za gaz, tego typu jedzeniem, także eliminują takie, takie po prostu drobne rzeczy, ale później już na tym wyższym poziomie nie ma takiego znaczenia, nie ma po prostu różnicy. I chciałem Wam tutaj przedstawić parę rzeczy akurat ciekawych. Także przejdę może akurat do tutaj prezentacji. A I tutaj widzicie akurat e, na, na tym po prostu obrazku parę akurat samochodów i zegarki. E, także zaczniemy może od górnej części lewej strony. E, I tutaj widzicie akurat e, Forda, nie, to jest Ford Fiesta, czy ewentualnie inny model. E, jeden z najtańszych samochodów, które można kupić bardzo tanio. Tutaj widzimy dalej B M W, które chciały, każdy chciał mieć pod domem. No i oczywiście Ferrari, marzenie też każdego. I teraz z tych wszystkich trzech samochodów, e, jaką one mają funkcję tworzyć? One mają po prostu przenieść nas z punktu A do punktu B. Jedziemy z jednego miasta do drugiego miasta. I powiedzcie mi, jaką różnicę po prostu robi ewentualnie Ford a Ferrari? To, że możemy po prostu podbić swoje ego w Ferrari, pokazać się sąsiadom, pokazać się ludziom w koło, żeby po prostu skręcali głowę, ale funkcję robi taką samą, przewozi nas z jednego punktu do drugiego punktu. Ferrari jest szybsze, cool, oczywiście, fajnie, ale co nam to daje? Nie możemy przyspieszyć, jechać wysoką prędkością w mieście, będziemy mieli non-stop rachunki, czy penalty akurat jakieś po prostu za, za prędkość, także nie ma tutaj żadnego znaczenia w tym momencie, widzicie. Jest to ta sama akurat narzędzie do tego samego po prostu sposobu trybu życia, czyli przewiezienie nas z punktu jednego do punktu drugiego. I w tym przypadku nawet jeśli Ferrari może pomieścić dwie, trzy osoby, trzecią z tyłu na maksa, tutaj mamy cztery osoby, pięć osób, także nawet bardziej wygodnie. B M W, B M W i Audi to są takie najbardziej, że tak powiem, do, samochody do szpanowania, żeby pokazać się sąsiadowi. I większość z nas po prostu bierze te samochody jeszcze bardziej na raty, spłaca je podwójnie, po to, żeby się pokazać. I jaki jest w tym momencie sens? I po prostu gonimy za tymi pieniędzmi, tracimy czas, pracujemy nadgodziny po to, żeby pokazać się sąsiadowi. A sąsiad co robi? Ma gorszy samochód, zabiera walizki i jedzie do Dubaju na, na wakacje, bo może sobie na to pozwolić, bo on nie szpanuje jakimiś drogimi samochodami, drogimi rzeczami, po prostu ma pieniądze na to, żeby po prostu podróżować, zwiedzać i spędzać czas przyjemnie w doświadczeniu, zamiast mając te rzeczy do, na same na pokaz. Tak samo zegarek, słuchajcie. Mamy tutaj zegarek Casio. Tani zegarek, najtańszy zegarek, może nawet za sto złotych zegarek i mamy Rolexa. Ile on kosztuje? Ten typ może osiemdziesiąt tysięcy złotych. Jaka różnica? Pokazuje nam ten sam czas. Ma pokazywać ten sam po prostu czas, czyli Praktycznie zegarek jest do tego, żeby nam pokazywał godzinę, nie żeby świecił. Chcecie, żeby coś świeciło, weźcie sobie latarkę, po prostu kupcie, ale chodzi o to, że tutaj po to ma być po prostu zwykłe narzędzie do po prostu pokazywania czasu. I z tą nadpłatą, z tymi osiemdziesięcioma tysiącami ekstra moglibyście po prostu pojechać w parę fajnych miejsc. Moglibyście pojechać na miesiąc na Bali sobie po prostu i odpocząć. Czyli widzicie, czas i doświadczenia są ważniejsze po prostu niż sam akurat y, ten przedmiot, ten zegarek. I tak jest w wielu przypadkach. Ja mogę tutaj wymieniać, wymieniać po kolei. E, ludzie kupują domy, które mają sześć pokoi, dwie łazienki, dwie kuchnie, duży ogród. A w, w ilu pokojach śpią? Czasami jest to jedna osoba, która kupiła dom, czy ewentualnie para. Śpią w jednym pokoju. A cała reszta pokoi dla kogo? Czyli pomyślcie o takim samym fakcie akurat, że yy, gonimy za tymi pieniędzmi, one są wcale nam aż tak niepotrzebne. Mamy pewien level pieniędzy na wszystko, oczywiście, yy, ale tutaj nie trzeba być milionerami, żeby po prostu fajnie, spokojnie żyć. Czyli w przypadku, słuchajcie, yy, osoby, osoby, która po prostu ma pieniądze, ma dużo milionów, pracuje ciężko, ma pieniądze na to, żeby wykupić sobie najlepsze ubezpieczenie zdrowotne w Polsce, ale co z tego? Może nie mieć zdrowia, a wy je macie, bo nie jesteście zestresowani pracą, bo nie pracujecie nadgodzin, także po prostu widzicie, tutaj trzeba po prostu porównać, co jest bardziej warte, czas czy pieniądze. Bo pieniądze przychodzą, odchodzą, przychodzą do nas, wydajemy, ale czas tylko odchodzi. On nie wraca. Czyli nie możecie go mieć nadmiar, on po prostu ucieka. Czyli jeżeli, e, widzicie, teraz trzeba po prostu zastanowić się, jak pracować i za czym gonić. Także e, nie chcę tutaj poruszać tematu, że powinniście być biedni, że nie powinniście po prostu podwyższać swojego standardu, starać się o podwyżkę, starać się o awans. To wszystko jest ok. Ale pamiętajcie o tym, że po prostu pracować po prostu powinno się z głową, czyli te dodatkowe czterdzieści godzin tygodniowo, dziękuję i mam czas wolny dla siebie i robię to, co chcę. A dużo ludzi po prostu wypala się, wypala się po prostu mentalnie, wypala się po prostu w pracy, myśli o pracy w weekendy. Po co? Po to, żeby mieć tą pracę, po to, żeby mieć te pieniądze, żeby spłacić samochód, żeby spłacić mieszkanie i wszystko na kredyt. To nie ma sensu. Pamiętajcie, te wszystkie zabawki, te wszystkie narzędzia służą w tym samym po prostu kierunku i w ten sam sposób.
Także lepiej pokazać się sąsiadowi yy, zdjęciami, tak powiem, na Facebooku z Bali, z innych yy, fajnych miejsc akurat na świecie, gdzie po prostu macie jakieś ciekawe, fajne doświadczenia, yy, zwiedzacie, poznajecie nowych ludzi, niż tym samochodem, który stoi pod domem i świeci. Także y, przemyślcie to i, i naprawdę ewentualnie, y, jak każdy by, każdy by chciał milionerem, to nie ma sensu po prostu. Powinniście mieć tyle pieniędzy, żebyście mieli na wszystkie wasze potrzeby. Ale nie musicie mieć Rolexa, nie musicie mieć Ferrari. To nie są, nie są potrzebne potrzeby. Także po prostu, a, no zostawiam Wam z tą myślą akurat, przemyślenie ewentualnie i naprawdę po prostu policzenie sobie, y, y, jakie są Wasze cele i co jest ważniejsze ewentualnie. Bo są ludzie bogaci i są ludzie, którzy po prostu żyją i wiedzą, jak żyć, wiedzą, jak zarabiać, ale są pewne rzeczy, które po prostu inwestują w pierwszych pewnych kolejnościach w życiu. I, i powiem wam, że to nie jest praca, to nie są pieniądze, to nie jest najważniejszy cel, to jest częścią po prostu drogi. Także nie przepracujcie się, nie wypalcie się zawodowo, yy, nie uszkodźcie swojego zdrowia, bo to jest też najważniejsze, przez to, żeby mieć parę ekstra pieniędzy, po to, żeby je wydać ekstra na ekstra rzeczy. Także to nie jest dobra droga. No słuchajcie, dzięki wielkie za oglądanie kolejnego odcinka, także ym, zapraszam do kolejnych.